Masz coś mi do powiedzenia? A te zdjęcia? <laughs> Tak właśnie, tak właśnie wygląda u nas zazdrość.
Bardzo mało jej jest.
W ogóle jej nie ma praktycznie.
Tak.
Nie wiem, tak mi się wydaje. Dzisiaj pogadamy o tym, czy jesteśmy zazdrosne, jak widzimy zazdrość, czy jest potrzebna,
Co wnosi, co daje.
a co wynosi. <laughs>
Więc witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Tak jak wspomniałyśmy, tematem będzie dzisiaj zazdrość. I może zacznijmy od tego, co to w ogóle jest zazdrość.
Ja nie wiem, ja tego nie mam w słowniku. <laughs> Co ty, co ty przez zazdrość rozumiesz?
Zazdrość to jest moim zdaniem e, obsesyjne lub nie myślenie o czymś, o kimś, o jakimś obiekcie, w związku na przykład o tym, że nie wiem, masz relację z kimś, z kim, o kogo ja jestem trochę zazdrosna. Takie poczucie niepokoju.
Czyli to... Czyli bardziej postrzegasz to jako coś negatywnego, destrukcyjnego.
Tak mi się to kojarzy na pierwszą taką myśl. Tak mi się to kojarzy. Mimo że nie doświadczamy w związku jakoś dużo zazdrości, to takie jest moje pierwsze skojarzenie z tym słowem.
Jeszcze.
To już minęło sześć lat, to już nie będzie.
Ja dzisiaj się specjalnie tak ładnie ubrałam, żeby ktoś napisał tam komentarz, żeby moja żona była w końcu zazdrosna.
<laughs>
<laughs> Czyli tak, reasumując, to bardziej negatywne uczucie, które w większym lub mniejszym stopniu prowadzi do takiej wewnętrznej, na początkowo wewnętrznej frustracji, a później ona jednak się wylewa, wylewa szambo, Leo i jest i śmierdzi, jest toxic relationship.
Tak. I śmierdzi strasznie wtedy. <laughs> Tak, dokładnie.
Bad pronunciation, I know, I know. <laughs> No to po co? Po co komu, jak to jest szambo Leo, a my nie lubimy szamba. Teraz są takie bio te.
Bioszamba?
Bioszamba. <laughs> Może wy macie bioszambo w swoim toxic związku. Może zacznijmy od tego, dlaczego jesteśmy, może dlatego, najpierw przyczyna, objawy, a później e, leczenie.
Mhm.
<laughs> Elektrowstrząsy. Bzz.
Przyczyna, czyli zazdrość na przykład o uwagę, o czyjś czas.
Dobra, czyli już wiemy, że zazdrość to jest szambo Leo. To why? Tell me why?
Skąd to się bierze? No, wydaje mi się, że głównie z poczucia takiej niewystarczającej własnej wartości.
Myślę, że w głównej mierze.
Takiej niepewności.
Tak, bo ja to tak widzę, że jak masz nieuporządkowaną wartość sam ze sobą, no to widzisz zagrożenia wszędzie. To nawet nie chodzi o tą osobę, tylko ty jesteś obsesyjnie uczulony, uczulona na punkcie wszystkiego, co się dzieje wokół ciebie, bo wszystko cię uderza personalnie, nie mając tej wartości, tak?
Dokładnie.
Ja, ja też tak to widzę.
Tak, i sytuacje, które na przykład w ogóle nie są jakieś niebezpieczne, czy w ogóle nie są też powodem do zazdrości, ty interpretujesz Przez nadinterpretujesz przez takie sito właśnie swojego niskiego poczucia własnej wartości i dopowiadasz sobie historię często do tego.
Nadinterpretujesz. Tak. A historie w naszej głowie to one tak... <laughs> one tam kwitną.
Czyli skąd to się bierze? Z, z poczucia, z, z niskiego poczucia własnej wartości, to jako jeden.
A, zazdrość się bierze wtedy, kiedy masz jakiś zalążek z przeszłości. Oceniasz sytuację przez pryzmat poprzednich związków, bo masz tam jeszcze niezagojoną ranę. No bo tak to wygląda, to jest niezagojona rana, tak mi się wydaje, że to jest yy, rozdział, który nie został zamknięty.
Mhm.
No bo takie rzeczy jak zdrada na przykład, no to boli.
To jednak zostaje gdzieś tam bardzo głęboko i, i później wchodząc w taki nowy związek zastanawiasz się mimo wszystko, jakby cudownie nie było, to gdzieś tam masz taką myśl, czy to się znowu nie powtórzy. Tak? O, o co możemy być zazdrosnymi w związku? Hmm?
Jak masz naryte w bani.
To wszystko.
<laughs> To wszystko.
<laughs>
Um, o czas. Myślę, że o czas.
Może powiemy na naszym przykładzie coś na ten temat?
Możemy.
No, <laughs> to nie ty powinnaś.
A.
I kiedyś, kiedyś, jakiś czas temu, no to już długo takich nie ma sytuacji, ale były.
O! I tutaj znowu się wszystko zaczęło u mnie, bo ja sobie nie radziłam i nie umiałam spędzać czasu sama ze sobą.
Tak.
Więc wszędzie szukałam w tym wolnym czasie Justy, a Justa najzwyczajniej w świecie jako osoba wysoko wrażliwa czasem miała ochotę pobyć sama. A ja tego nie rozumiałam i tak strasznie ciężko było mi, um, nie wiem, wypełnić sobie czas sama ze sobą. No, więc to mnie prowadziło do frustracji, a no podstawą była taka zazdrość właśnie o jej czas, o jej uwagę, o atencję, której ja, ja w tamtym czasie chciałam. A teraz sobie radzę świetnie. <laughs>
I im bardziej ty się zajmujesz sobą, tym bardziej ja do ciebie.
Tęsknisz, tak.
Tak, ja do ciebie wtedy.
Tak, to prawda. E, o osiągnięcia i znowu tararara. Wiecie, wszystko do mnie, ty.
<laughs>
A ty byłaś o coś zazdrosna?
No nie wiem, pomyślimy zaraz. No ale ty powiedz najpierw o sobie.
O osiągnięcia i motywację Justy. E, no, już dawno też tego nie było, kilka lat myślę.
Mhm.
Tak?
No.
Byłoby?
No.
Justa jak zaczęła kilka lat temu chodzić na siłownię, to ja tak strasznie nie umiałam sobie z tym poradzić, bo byłam zazdrosna o jej motywację, że ona potrafi się motywować, że ja sukcesywnie starałam się ją zdemotywować do tego i znaleźć wszelakie powody, żeby na tą siłownię nie poszła, bo mi się nie chciało. Więc znowu zaczynamy od tego, że ja miałam szambo ze sobą i szukałam y, współtowarzysza, żeby się potaplać w tym gównie.
Mhm.
<laughs>
Mhm. A ja się nie dałam mimo wszystko i dalej sobie chodziłam na tą siłownię. Chociaż no nie było to na pewno jakieś takie miłe ani wspierające.
Że ja chcę iść na tą siłownię, a tutaj się Mariolka obraża.
Mm.
Nawet nie wiem, czy to obrażaniem nazwać, tylko tak no po prostu było widać, że ci to nie leży, no.
No. No wiem, chociaż się starałam ci tego nie pokazywać, <laughs> ale to prawda.
No. Ja nie wiem, zazdrość z mojej strony, ale to taka niepokazywana chyba nigdy na początku, jak się zaczynałyśmy poznawać i jak widywałyśmy się tylko w weekendy. I pamiętam, że były, w ogóle my byliśmy bardzo nienasycone sobą przez te weekendy i bardzo chciałyśmy kolejne spędzić ze sobą. I był któryś weekend, że ty powiedziałaś, że jedziesz do Krakowa, do Marcysia chyba, czy coś takiego. I ja tak sobie po, to poczułam tak wtedy taką trochę zazdrość, że wybierasz tam kogoś, a nie mnie. Ale nigdy ci chyba tego nie powiedziałam, bo było mi po prostu tak trochę smutno i przykro, ale rozumiałam to, że to, to jest twoja przyjaciółka, do której ty chcesz jechać, a i tak ostatecznie chyba nie pojechałaś.
No. Byłam, byłam.
Tak?
No jasne.
A mi się wydaje, że nie, bo że się coś wydarzyło tam. No ale to...
Byłam, byłam. No ciekawe, to nie słyszałam o tym.
No bo ja nigdy o tym nie mówiłam. <laughs>
<clears throat>
Zazdrość o osiągnięcia, to ja mogę jeszcze powiedzieć na przykładzie mojego poprzedniego związku. Moja partnerka była na przykład zazdrosna o to, że jak, jak jeszcze wyjeżdżałyśmy za granicę do pracy i ja już chyba mówiłam o tym w innym vlogu, mi się kojarzy, to tam ktoś mnie wyhaczył, pracowałyśmy na produkcji, ale menadżer tej produkcji mnie wyhaczył, zaproponował mi lepsze stanowisko w kontroli jakości i wtedy zostałam obrzucona gównem i błotem z jej strony, że ona musi ciężko fizycznie pracować stojąc i sortując pomidory na linii, a ja się przechadzam i sobie rozmawiam, rozmawiam z menadżerem całej hali produkcji i się śmieję. I kawkę piję i jest tak cudownie, zamiast się cieszyć z tego, że ja dostałam fajną fuchę, będziemy miały więcej kasy i w ogóle, no to to była właśnie tego typu zazdrość.
Wow. No ale to jest ciężka pigułka do przełknięcia, jak ktoś sobie radzi lepiej.
Mhm.
U nas ta zazdrość teraz już jest motywująca, ale może być destrukcyjna dla drugiej osoby, jak ona nie chce się uczyć, wiesz, są pewne kwestie, gdzie naprawdę można się od siebie, bazując na tej delikatnej zazdrości, uczyć.
Tak. Mhm. Tak.
Wiesz, ty możesz na przykład uczyć ode mnie takiej,
Chęci nauki języków na przykład.
na przykład, taki,
Tak. I to ty zaczęłaś z hiszpańskim jakiś czas temu. I to ja zaczęłam też przez ciebie się uczyć i coś tam chapnęłam po hiszpańsku, się nauczyłam.
O czym my teraz rozmawiałyśmy?
<laughs> O.
Tego nie traktuję jako zazdrość, tylko jako obrzydzenie pomieszane z chęcią popełnienia zabójstwa. Mówię o facetach na zabawach jakiejś, na imprezie. Ja nie mówię, że my jesteśmy boginiami piękna. To nawet nie chodzi o to, że ja się czuję seksowna. Wzrok tych ludzi, tych mężczyzn zazwyczaj.
Obrzydliwy taki.
I to nawet nie jest zazdrość. Ja mam po prostu ochotę ich wszystkich zapierdolić.
Bo mi się żygać chce, kurwa.
Bo zazdrosna to ja bym była o kogoś, kto by na przykład podbijał do ciebie i by był bardzo szarmański i w ogóle taki kulturalny. O kogoś takiego można być zazdrosnym, ale nie o jakiegoś idiotę z imprezy, który się po prostu patrzy i ślini.
Mam na swoim koncie kilka aktów takiej agresji, stricte czystej agresji. I to właśnie wszystko jest związane z, no, z mężczyznami. Przeważnie, tak?
No ale nie aż takiej agresji, bo to zaraz sobie pomyślą wszyscy, że tak.
Nie, no to jest słowna. To jest słowna, ale nie wiem, jakby się to skończyło, gdyby, nie wiem, no myślę, że, że wykorzystałabym parę technik niepotrzebnie.
Tak. Nauczonych na Krav Madze.
Nie wypierdolą stamtąd.
<laughs> Po co jest nam zazdrość w związku? Po co? Czy ona jest w ogóle potrzebna, twoim zdaniem?
Solo un poco, si.
Troszeczkę?
Troszeczkę tak, bo to moim zdaniem podsyca związek.
Tak.
Fajnie jest widzieć, że twoja dziewczyna jest atrakcyjna w oczach innych. Nie chodzi mi o pryzmat stricte wizualny, ale intelektualny, taki interpersonalny. Ja bardzo na przykład lubię jak widzieć, jak ktoś jest bardzo taki zaangażowany w rozmowę z Justą, bo mi na przykład imponuje to, że ona jest taka mądra, inteligentna dziewucha.
Mhm. Hmm.
I no jestem trochę zazdrosna i zawsze tak przybieram taki bardzo poważny ton, żeby wyglądać jak pani profesor. <laughs> Obniżam głos, wchodzę do rozmowy, zakładam swoje okulary, które nie są okularami. <laughs> Tak.
I stoisz na straży wtedy.
Także un poco si. Więcej nie.
Myślę, że też właśnie taka zazdrość pobudza nas do takiego, motywuje nas do dbania o naszą relację, bo nawet jak ci się czasem zapomni, że twoja partnerka jest atrakcyjna albo wkrada się trochę nuda i rutyna w związek, to takie sytuacje myślę, że bardzo to, oży- tak, potrząsają tobą i sobie myślisz, kurczę, a może wymyślę jakąś fajną, spontaniczną randkę albo ją zaskoczę.
Potrząsają. Czujesz zazdrość taką. E, potrzebujesz tej zazdrości na przykład u nas? W związku?
E...
Brakuje ci na przykład, bo ja na przykład tak mam wrażenie, że ja jestem trochę taka w tym temacie no, niedoświadczona, bo ja nie odczuwam takiej potrzeby, żeby mieć zazdrość.
Nie masz też okazji.
Też, ale ja wychodzę z założenia, że To jest tylko i wyłącznie strata mojej energii, bo jeżeli Justa miałaby ochotę, powiedzmy prymitywnie, pójść z kimś w bok, to czy ja będę jej sprawdzać telefon? O Boże, to jest w ogóle, to jest, to jest temat. Czy ja będę jej trzepać telefon? To czy ona na przykład y, nie zrobi tego? Zrobi, a ja będę jeszcze mieć stracony czas, bo trzepałam jej telefon i szukałam jakichś tam e, rzeczy, więc...
Ja myślę, że my jesteśmy w ogóle na zupełnie innym etapie. My rozmawiamy o wszystkim, ja ci ufam w stu procentach, ty mi też. I ja się nie obawiam, że coś takiego się wydarzy. Ja kompletnie nie mam potrzeby sprawdzania telefonu, tak samo jak i ty. My telefon swój to bierzemy w zupełnie innych celach, pooglądać sobie zdjęcia Megusi, <laughs> albo nasze, albo no cokolwiek innego, ale nie sprawdzać się. No nie.
Ale mamy aplikację do śledzenia i ona myśli, że to jest w ramach bezpieczeństwa.
No właśnie, my nawet mamy w telefonach wzajemne śledzenie, więc nie wiem, jakby się miało wydarzyć coś takiego. Ja bym musiała zostawić telefon w pracy.
Ja muszę tutaj wspomnieć, że Justa nieodpowiedzialnie korzysta z tej funkcji, bo ilekroć się pokłócimy, a to jest najgorsza sytuacja, żeby wyłączyć taką aplikację, to ona najzwyczajniej w świecie głupio wyłączy tą aplikację.
Wiem, że tak robię. To jest dla mnie strasznie ciężkie, chcę ci powiedzieć, tego nie robić, bo jak ja jestem na ciebie zła i sobie pomyślę, że ty jeszcze śledzisz każdy jeden mój krok,
No... Nie no, to przesadzasz teraz.
no ale ty zaglądasz wtedy.
No, no bo, się, bo zazwyczaj jest tak, że ty po prostu gdzieś wychodzisz albo gdzieś jedziesz i to jest czysta i wyłącznie troska, czy nie jesteś w środku lasu.
Ja wiem, ale, ale ja nie jadę do lasu i nie walę koki, to ci mogę powiedzieć.
I nie walisz koki z jakimiś aborygenami. <laughs>
Ja potrzebuję wtedy takiej chwili dla siebie. No równie dobrze mogę zostawić ten telefon w domu i nie będziesz miała pretensji przynajmniej, że wyłączam siedzenie. Chociaż nie wiem, czy to rozwiązuje problem.
Zgubiłam się znowu. Już koniec. Nie ma już nic. Tak samo jak ja bym miała być zazdrosna o Justę i jej poczucie humoru z jej przyjaciółką, koleżanką z pracy, Justyną. No nigdy nie będę mieć takiego vibe'a, żeby się śmiać jak e, hie, hi, <laughs> jak dwie hieny na sawannie.
Największe dwie śmieszki na świecie.
No nie będę mieć i, i głupotą byłoby zazdrościć tego. Po prostu nie mam takiego poczucia humoru i koniec.
Tak jak ja bym miała być na przykład zazdrosna, że ty do Piotera sobie jeździsz czasami, do przyjaciela, do Wrocławia i się spotykacie i w ogóle często macie ze sobą kontakt. Jak ja bym miała być o to zazdrosna.
<laughs>
No bez sensu, kompletnie bez sensu.
Szkoda energii, czasu. Pamiętajcie, że jak się coś ma stać, to i tak się stanie. Z waszą interwencją czy bez waszej interwencji. To jest bullshit, że wy macie na coś wpływ. Jeżeli chcecie mieć na coś realny wpływ, to zacznijcie od siebie i zadbajcie i pie- przypielęgnujcie siebie, żeby no nie, nie rozbryzgiwać tego gówna niepotrzebnego.
A teraz mi się przypomniała jeszcze jedna sytuacja, to były początki naszego związku, jak ty chciałaś wyjść z Sylwią i z Agą, tam na piwko czy coś.
Mhm.
Ja się źle czułam, czy ja w ogóle nie chciałam iść, nie wiem tego.
Mhm. Źle się czułaś.
Tak, i ty poszłaś i dość szybko tam wróciłaś, nie wiem, to były trzy godziny jakieś?
No, nie wiem.
A dla mnie to było jak wieczność i pamiętam, że ja jakąś taką ci trochę scenę zrobiłam, że ciebie tak długo nie było, co dla mnie teraz jest w ogóle idiotyczne i bym tak nie zrobiła absolutnie. A w moim poprzednim związku miałam taką sytuację, że umówiłam się kiedyś z przyjaciółką i już miałam z nią wychodzić i wtedy moja partnerka powiedziała, że no coś tam rzuciła jakimś takim tekstem, dając mi do zrozumienia, że nie bardzo jej się podoba, że ja chcę wyjść z domu teraz, gdzieś iść w jakieś miejsce, gdzie są inni ludzie i iść z tą przyjaciółką, więc najlepiej jakbym zaprosiła ją do domu. No i ja głupia to zrobiłam i zaprosiłam ją do domu. No to jest po prostu przekroczenie wszelkich granic. Myślę, że są takie obszary i sfery, w które nie powinniśmy sobie wchodzić i to jest jedna z nich. Masz ochotę z przyjacielem iść na piwo, to idziesz z nim na piwo.
Tak, ja to też nad wyraz dobrze znam. Czy będziesz miała coś przeciwko, jak wyjdę z przyjaciółmi? Absolutnie, idź, baw się dobrze. Godzina przed wyjściem.
Foch.
Co się dzieje? Idź, baw się dobrze. Ja tu będę siedzieć sobie w domu.
Straszne takie teksty.
I idziesz, wychodzisz, bo jesteś wkurwiony. Wychodzisz z domu, ale co robisz? Myślisz cały czas, że ten ktoś jest wkurwiony w domu, więc dwukrotnie tracisz.
I w ogóle się dobrze nie bawisz.
Eee, bez sensu.
Ty musisz powiedzieć, że ty mówisz o poprzednim związku, bo sobie pomyślą wszyscy, że o tym.
O, w poprzednim związku. W każdym razie myślę, że danie, danie sobie takiej przestrzeni jest takie bardzo fajne.
Tak, to też się trzeba za sobą stęsknić trochę.
Ja na przykład bardzo lubię patrzeć jak, e, znaczy lubię i nie lubię. E, Justa czasem ma służbowe wyjścia z, z koleżankami
Albo wyjazdy.
do Dubaju. <laughs> Kurwa.
<laughs> Stare czasy, teraz do Sosnowca pojedziemy. <laughs> Albo i nie.
Żeby w ogóle, no.
No, żeby w ogóle... Bardzo chętnie, bardzo chętnie posłuchamy albo poczytamy w komentarzach o waszych historiach i waszych przygodach właśnie związanych z zazdrością w związku, w związku.
Wytniemy.
W związku.
No w związku, no bo gdzie?
No, w związku. <laughs>
Tak, właśnie o tym chciałam powiedzieć, że czasem chce się, ale niepotrzebnie jest wywoływać takie nie, nie, niefajne utrzu- utrzucie, utrzucie.
Uczucie, uczucie.
<laughs> Niefajnie jest wywoływać takie negatywne uczucie, jakim jest zazdrość.
Po co to?
Na hoj! <laughs> Ahoj! Hoj!
I co jeszcze możemy robić, żeby tak trochę rozładowywać tą zazdrość i niwelować ją?
Co to robisz teraz?
Ruchem żony. Pokazuję im.
Miśka! Nie wytrzymam.
No to mów.
No mów. No powiedz, no. Co możemy?
Rozmawiajcie ze sobą. Rozmawiajcie. Każdy problem, który później urasta do takiego problemu, na samym początku był małym pimpusiem. Takim pimpusiem, którego trzeba tylko trzeba było utulić, przegadać yy, i, i zapomnieć.
I zapomnieć. Co jeszcze można? Można. Trzeba wręcz pracować nad poczuciem własnej wartości, bo im, im bardziej tę wartość czujesz,
Jest bardziej stabilna.
tak, tym bardziej skupiasz się w ogóle na sobie i, i przekładasz to też na związek i nie zwracasz uwagi na jakieś tam takie małe problemy, problemiki.
To nawet czasem nie są problemy, tylko uwaga czyjaś albo jakiś komentarz, od razu jak nie masz takiej wartości samej w sobie, niezależnie od czynników zewnętrznej, no to godzi cię w samo serce, jakby to było, wiesz, do ciebie, a to tak naprawdę <laughs> wcale nie musi być do ciebie.
Dokładnie. I przykład podam tutaj taki, że ostatnio jakiś czas temu, <laughs> ja mam dużo przykładów dzisiaj, jakiś czas temu na Instagramie, jak moja żona się nagrała, to jedna dziewczyna z obserwujących <laughs> napisała, <laughs> co tu mi pokazujesz takie coś?
To było bardzo miłe.
Miśka. Jedna dziewczyna napisała, sorry Justa, sorry Justa, ale muszę to napisać, jaram się tobą Mariolka, coś takiego.
W żartach. Ale to na żarty było.
Ja wi- no żarty żartami, ale to...
<laughs>
<laughs> Miśka. I nie powiem, znaczy nie wywołało to jakiejś zazdrości we mnie, ale to było takie małe ukłucie.
Jak ja cię kocham.
I że sobie wtedy uświadomiłam, że cholera jasna, moja... O!
Ej, ej.
<laughs> No to wiesz co, tak się rozbierać? Że... I sobie uświadomiłam, że moja żona też się podoba, na pewno nie jednej kobiecie. I tak mnie to trochę ukuło, ale no nie, nie, absolutnie nie zrobiłam jakiejś awantury czy czegoś takiego, bo śmiałam się, śmiałam się, bo tak, tak, bo myślę, że my mamy na tyle taką fajną, stabilną, mocną relację, że no nie wiem, co by się musiało dziać, żeby ktoś mógł to zburzyć, więc...
Śmiałaś się, nie? Wysła, ty mi wysłałaś tego screena. Ja tam za milion bym się może sprzedała.
Ale milion złotych?
Nie, dolarów przynajmniej, euro może czy co.
Przynajmniej, no, euro droższe.
A funty chyba najdroższe z tego.
Nie wiem teraz, wiesz, nie wiem. Praca. No i co? Praca nad zaufaniem w relacji. Rozmowy przede wszystkim. Praca nad zaufaniem w relacji. Po prostu. Kropka. No właśnie.
A, no przede wszystkim przewlekłe odczuwanie zazdrości prowadzi do spalenia materiału twojego. Ty będziesz...
Wykończony.
Ja zapominam, a polskiego zapominam.
Popatrz, jak ty... Ona, ona zapomniała po prostu.
Ja już... <laughs>
To po hiszpańsku możesz powiedzieć.
Egzostigolo. <laughs> Ty będziesz wykończony, ty będziesz
Się zżerać.
bez sensu.
Zupełnie bez sensu.
Dbajcie o to, żeby ta relacja była fajna, a uwierzcie mi, im bardziej stabilna i pewna relacja, tym takie uczucia jak zazdrość w ogóle nie mają miejsca. Nawet nie ma miejsca, żeby miały miejsce. <laughs>
Tak, i jeśli już, to zdarzają się bardzo, bardzo, bardzo sporadycznie i, i są taką zdrową nutką zazdrości.
No, a tak naprawdę, jeżeli nawet poczujesz zazdrość, to dlaczego nie możecie przyjść, o, mówię po imprezie, to nie jest w ogóle fajne, jak gdzieś na imprezie podbijasz do swojej partnerki, partnera i mówisz, ej, jak ty się na nią gapisz, co to ma być? Jak jakiś mongoł. Tylko przychodzisz do domciu i mówisz i nie zaczynasz, ty zrobiłeś to, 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 to i to. Tylko ja bym powiedziała, misia, poczułam się źle, kiedy patrzyłaś tak na tą kobiecinkę.
No powiem Ci, że jestem, może nie w szoku, ale bardzo się cieszę, że tak to mówisz, bo my jakiś czas temu rozmawiałyśmy o tym, że właśnie tak powinny wyglądać rozmowy, że mówimy o tym, co my czujemy, że my się poczuliśmy źle, zrobiło nam się przykro, a nie ty jesteś durną babą, która się śliniła na widok innej baby.
Mm? Tak, tak bym.
Tak się nie załatwia spraw i tak się nie prowadzi rozmów.
Oczywiście bym się trochę podąsała, żeby się domyśliła, o co chodzi. Prze- zaprezentujmy jak.
Ja, ja... Misia, co się stało?
Nic.
Misia, co się stało?
No ty powinnaś wiedzieć takie rzeczy.
Ty najlepiej powinnaś wiedzieć.
<laughs> Ty właśnie powinnaś najlepiej wiedzieć. I tamta może Kasia też powinna wiedzieć najlepiej. Tak ogólnie to nic, nie mam czasu. Mam migrenę. A moja norka jest zamknięta. I tym przyjemnym akcentem adie, kochajcie się. Wii!
Misia, cycuszek ci wypada, no weź tu.
Ciu, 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 ciu. Pomachaj do naszych kochanych.
Bardzo dziękujemy, że wytrwaliście do końca tego vloga.
Bo ja ledwo.
<laughs> Miśka. Pamiętajcie, nie bądźcie zazdrośni, ufajcie sobie, rozmawiajcie i miłujcie się. I teraz zrobimy serce, chodź.
Misia, to nie jest na serce, tylko na browara. <laughs>
<laughs> No wiesz co? Do zobaczenia w kolejnym vlogu.
Dajcie znać, co tam chcecie dalej. Nie wiem, nagramy coś tam. Adie!
<laughs> Pa!